Także znajdujemy się w Warszawie. Ze mną Joanna Piotrowska. Proszę powiedzieć, za chwilę zaczynają się zajęcia. Proszę coś powiedzieć właśnie o tych zajęciach, jak to właśnie wygląda Nordic Walking w Warszawie.
No, w Warszawie spotykamy się tutaj co tydzień o 12:45. Są to zajęcia dla wszystkich, od 10+ do 80+, bo taki jest zakres, jeśli chodzi o wiek. Przychodzą tu moi uczniowie ze szkoły, przychodzą moi studenci, jak również panie z Uniwersytetu Trzeciego Wieku AWF-u Warszawa. Także wszyscy się spotykamy, robimy, panie robią około 5 km, chłopcy około 10, dziewczyny w granicach 7-8. I taka godzinka marszu co niedzielę wystarcza, żeby wszyscy po prostu dobrze się poczuli, uśmiechali się i byli zadowoleni.
Czyli spotykacie się co tydzień bez względu na pogodę?
Bez względu na pogodę. Bez względu na pogodę. Właściwie od września, właściwie od po wakacji przepadły nam dosłownie dwa zajęcia zaraz po Nowym Roku, bo padał bardzo mocno deszcz i bylibyśmy po kostki w błocie i później to zamarzło niestety i było niebezpiecznie ze względu na panie starsze, dla których, ze względu na seniorki, gdzie musiałam te zajęcia odwołać.
Aha.
To były dwa zajęcia odwołane. Były wielkie wiatry, ale ten nasz Lasek Bielański powoduje to, że jak do niego wchodzimy, to pogoda się zmienia, nic nie przeszkadza, nie ma wiatru, nawet jak lekko pada, to gdzieś nas chronią drzewa, więc nie ma znaczenia, jaka jest pogoda.
Czyli tutaj w Warszawie cały czas coś się dzieje. Proszę powiedzieć, bo też Pani jest w zarządzie INWY. Jak właśnie ta kwestia wygląda? Wiem, że jakieś zmiany się szykują powoli, jeżeli chodzi o INWę, tutaj jakieś też spotkanie będzie w Londynie, tak?
Tak. My musimy się spotkać 3 razy do roku i teraz mamy 11-12 marzec spotkanie w Londynie, gdzie zarząd się spotyka, aby przedyskutować najważniejsze sprawy, a przede wszystkim, żeby omówić przyszłą konwencję, to co się będzie działo, program, kogo będziemy zapraszać. Konwencja będzie również w Londynie, stąd nasze spotkanie, tak aby zobaczyć miejsce, gdzie ona się odbędzie i zweryfikować ewentualnie plany, bo ponieważ jedną z osób, która jest w zarządzie, właściwie dwie już teraz, to jest Karen i Daniela. I one tak jakby mieszkają w Londynie, więc tak jakby one są głównymi organizatorami tej konwencji. Bo była ostatnio w Estonii, za tą konwencję odpowiadał Marty, a teraz Karen i Daniela.
A ile osób tam, z jakich krajów mniej więcej będą właśnie na tej konwencji? Jak to...
Ostatnio było około chyba 100 osób w Estonii. Teraz no myślę, że ten Londyn przyciągnie więcej osób, tym bardziej, że jeśli chodzi o Nordic brytyjski, to on jest tam bardzo mocno promowany i są osoby, które właśnie tam bardzo mocno pracują i jednak tych zwolenników będzie tam więcej. I myślę, że samo miejsce będzie bardziej sprzyjające, żeby tam pojechać i jednak uczestniczyć w tej konwencji.
Dobrze, teraz wróćmy może trochę do Polski, bo też tutaj Pani działa w Polskiej Federacji Nordic Walking. Z pewnością będzie jakaś impreza, może z cyklu Pucharu Polski też w Warszawie?
Tak, mam nadzieję, że będzie tutaj impreza i mam nadzieję, że to będzie znowu finałowa impreza, a gdyż no, Warszawa jednak leży w centrum i tak z każdego zakątka Polski jest po prostu tutaj no, taka sama odległość, gdzie tak jakby no, wszyscy, można powiedzieć, będą jechali do Warszawy. No myślę, że jednak tutaj, aczkolwiek jeszcze nie mamy sprecyzowanych planów, więc ciężko mi jest na tym etapie powiedzieć więcej.
Dobrze, a coś, właśnie jakieś inne imprezy oprócz tego Pucharu? Wiem, że był teraz Marsz Walentynkowy, w marcu też coś ma być?
Tak, w marcu będzie rajd na przywitanie wiosny i będziemy to łączyli z takim rajdem naukowym, gdzie będą uczniowie i ewentualnie seniorki rozwiązywały zadania na takich specjalnie przygotowanych stacjach. Będzie to właśnie język angielski, matematyka i język polski. I będą punkty za czas oraz punkty za dobrze rozwiązane zadania. No, szykuje się dobra zabawa, no i mamy nadzieję, że również będziemy topili marzannę.
Fajna, fajna, fajna impreza, faktycznie się szykuje. Szczegóły pewnie będą na stronie Polskiej Federacji Nordic Walking.
Tak, będą na stronie federacyjnej, oczywiście na stronie Chodzę z Kijami. Już teraz ta współpraca będzie przebiegała znacznie lepiej i ten przepływ informacji będzie. I myślę, że osoby, które są gdzieś tutaj blisko, to zapraszam. Będzie wywieszony cały program i myślę, że będzie wesoło.
Dobrze, dziękuję za rozmowę.
Dziękuję.